W niewielkim Krościenku ochronka jest. Opowie wam o niej właśnie ten tekst. Tu śpiewy od rana, wierszyki i śmiechy. Rodzice nie martwią się o swoje pociechy.
Panie i siostry zawsze pomagają, przytulają, pocieszają, dzieci przyjaciół tu zdobywają.
Czuję się tutaj jak w domku u siebie. Żałuję, że nie było tu nigdy ciebie. Plac zabaw mam o taki duży i nikt się na nim, nikt się na nim nigdy nie nudzi.
Uczymy się przyrody, rytmiki i angielskiego. Czasem też pogramy w ganianego. Spacery, wycieczki, tu wszystko mamy i za to naszą ochronkę bardzo kochamy.
I ty, mały przedszkolaku, dołącz do nas, bo czekamy. Więc nie zwlekaj ani chwili, ruszaj, śmiało zapraszamy.